Cześć wam wszystkim, z tej strony For. A to jest kolejny odcinek z Final Fantasy. Jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku zwiedziliśmy całe e, Earth Cavern. Pokonaliśmy wampira. No i tak jak mówiłem, pójdę, kupię Knight's Armor, no i kupiłem. E, w zasadzie uleczyłem naszych bohaterów i to z grubsza tyle, co zrobiłem. Teraz musimy się wrócić do Giant's Cave'a i porozmawiać z naszym panem gigantem na temat tego, czy mógłby nas przepuścić, czy nadal ma zamiar cytować Gandalfa. Bo nie powiem, moja drużyna nie do końca przypomina z wyglądu Balroga, ale... No co ja tam wiem? No, że on jakieś krzywe spojrzenie ma. Nie mi oceniać. Dobrze, zatem porozmawiajmy sobie z nim. Masz gwiezdny rubin? Daj mi gwiezdny rubin, a pozwolę ci przejść. No dobra, to masz pan gwiezdny rubin. Om, om, om. Nic nie smakuje tak dobrze jak rubiny. Co kto lubi, nie? Wszedł w ścianę, ale... Przynajmniej możemy przejść. Są, są jakieś plusy dodatnie, że tak to ujmę. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie zszedł i nie zebrał tych skrzynek. Jak już mnie pewnie znacie, mam manię zbierania wszystkiego i odhaczania dosłownie każdego pytajnika. Oj, co wy będziecie mieli ze mną potem w tych częściach? Ja jestem naprawdę osobą, która liże wszystkie możliwe ściany. No nic, pozostaje wam tylko współczuć. A, tak, dostaliśmy Mithril Helm, który jest lepszy. Mm. Great Axe. Dwa więcej, ale... <laughs> Czy to nas... Nie. Jednak wolę częściej trafiać, bo statystycznie to lepiej wychodzi. Dobra, to lecimy dalej. Wychodzimy z tej jaskini.
<clears throat> Jak się tak rozwodziłem w poprzedniej części, w poprzednim odcinku na temat Final Fantasy dwa, to powiem wam jedną rzecz. Jest jedna O P taktyka na Final Fantasy dwa. Głównemu bohaterowi jesteśmy w stanie założyć dwa miecze. A co za tym idzie, jeżeli nałożymy na niego haste'a, to jego obrażenia będą naprawdę kosmiczne. To, podwa- to potrafi podwoić jego obrażenia tak czterokrotnie nawet. To jest cudowne, jak bardzo ludzie zapominają o tym w czasie, jak grają Final Fantasy dwa. Dobrze, schodzimy tutaj na dół. Ale no, oczywiście zanim wejdziemy, musimy zawalczyć z pięcioma goblinami. Bo czemuż by nie? Nie zadają nam totalnie obrażeń, ale zmarnują nasz czas. Dobrze, wchodzimy. Jaskinia Mędrca. A właśnie, muszę się poprawić. Nazwałem Sage'a wróżką, a to jest mędrzec. Także mea culpa. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie. No to wchodzimy. Nie możemy go z niczego ograbić? Nie możemy. Więc wy jesteście tymi, którzy pokonali wampira, tak? Był tylko sługą. Bestią, która e, zbezcześciła kryształ ziemi. E, nie, bestia, która zbezcześciła kryształ ziemi, e, spoczywa głębiej w, w, e, w jaskiniach ziemi i właśnie dostaliśmy, bo niestety pominąłem dialog, ale to musicie mi wybaczyć. Dostaliśmy item, który pozwoli nam e, zejść niżej do jaskiń ziemi. Jak pewnie pamiętacie, mieliśmy tam e, Earth Slaba, czyli taką e, jakby no taki kawałek e, ziemi, który e, nie umoż- e, który blokował nasze przejście. O, no i teraz tak naprawdę jak dostaliśmy tego Earth Roda, to możemy przejść dalej. Ja się dzisiaj już nie umiem wysłowić, ale tak to jest, jak się nagrywa dwa odcinki pod rząd. Człowiek nie wie, co mówi. Z czasem się wyrobię. <laughs> Ogólnie podjąłem decyzję co do drugiej serii. Pozostawię to jako niespodziankę. Rozpocznę ją e, razem z rozpoczęciem Final Fantasy dwa. Także musicie chwilę poczekać, aż skończymy Final Fantasy jeden. I wtedy zobaczycie dwie serie. Będą one wychodzić równolegle. Nadal odcinki będą co dwa dni. Więc będzie tak, będzie... E, tak naprawdę serie będą co cztery dni. Mm, ponieważ oczywiście nie mam zamiaru wrzucać dwóch odcinków dziennie, bo bym się zajechał. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie.
Aczkolwiek o już niedaleki czas i będziecie w stanie zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądać. No dobra, a teraz, żeby nie zanudzić was zapierdalaniem ponownie przez całe... przez cały dungeon, to po prostu wytnę tą drogę. Bo myślę, że nie ma co sztucznie przedłużać. Także dajcie mi chwilę, ja robię cięcie i spotkam się z wami przed miejscem, w którym skończyliśmy ostatnio. No dobrze, zatem witam się z wami już po cięciu. Doszliśmy do miejsca, w którym skończyliśmy i jesteśmy w stanie kontynuować. Schodzimy niżej. No i mamy poziom czwarty. Potem lecimy dalej. I oczywiście, jak to ze mną bywa, znowu wyzbieramy wszystko. W pewnym momencie pewnie zbieranie tego wszystkiego mi się znudzi. Ale jeszcze mi się nie znudziło. trzy tysiące czterysta. Muszę w końcu trochę przestać używać tej Blizzary i może przerzucimy się na Fira, e, ponieważ haste nam się przyda na walce z bossem. Odnowimy tak naprawdę nasz pierwszy kryształ. Dwa sfinksy. Ach, właśnie mi się przypomniała walka z Garlandem. Jaki to on nie miał być potężny, jak to nikt nie miał go pokonać. A przyszło jakieś czterech randomowych typa i złożyli go w chwil pięć. I to jeszcze bez Edana. Bo Edan, kurwa, żywota dokonał. Ech, Edan, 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 Edan. Ale trzeba go pochwalić. Nie ma co. Stał się aktualnie jedną z najsilniejszych postaci w całej naszej drużynie. Bo tak naprawdę moglibyśmy wyłączyć cały team i dać tylko Edana na walkę z królem, e, z, Boże, z wampirem. I chłopak by sobie poradził.
Ale a propos Edana, to wypadało go by też troszkę podleczyć. O, jednak dziewięćdziesiąt H P nie wygląda za ładnie. Mm, teraz tak, teraz kierujemy się na górę. Boże, Edan już na mele składa. Do czego to doszło? Edan bestia. W ogóle wpadłem na genialny pomysł. Jeżeli będę streamował Final Fantasy czternaście, mam zamiar zrobić czarnego maga. Nazwę go Edan. I będziemy polować na idealny set, który będzie wyglądał jak set Edana. Będzie cosplay Edana w Final Fantasy czternaście. Uważam, że to będzie genialny pomysł. Ale to na streamach. I to trochę jeszcze zajmie, zanim zachce mi się streamować Final Fantasy czternaście. Kolejne trzy skrzynki. Uporamy się z nimi szybko. Oj, no i czwórka zasnął, no. Tak to jest. Zasypia, a potem musi nagrywać odcinki na szybko. I to pod rząd, żeby się wyrobić ze wszystkim. Znaczy, ja nic nie wiem, nie? Ja w życiu nie nagrywałem odcinków tego samego dnia, którego wrzucałem, a no, absolutnie dzisiaj nie jest wtorek. Mm, mm, mm. A ja przed chwilą nagrywałem wtorkowy odcinek. Mm, wcale. To tydzień wcześniej nagrane, to wszystko już na zapas. Brak zażaleń. O! I to już mnie interesuje. I bardzo dobrze. Mithril Shield. Dobra. Idziemy. Ostatnie piętro, piąte.
Ja już trochę przestałem kontrolować H P naszej drużyny. Ale widzę, że w zasadzie to nie za bardzo muszę. Poza Morganem aktualnie, który... Chociaż... Czy wyleczymy go, ale... Nasza drużyna sobie bardzo dobrze radzi. Nie wiem. Spotkałem się z opiniami ludźmi, którzy, ludzi, którzy mówili, że Final Fantasy jeden jest trudne i w ogóle jakby... Że pierwsze dungeony są takim testem tego, że jak ktoś pierwszy, pierwsze dungeony przejdzie, to już przejdzie całą grę, ale trzeba się skupić, bo są trudne, bo są upierdliwe. Sami widzicie na serii, że ja nawet się nie skupiam na tych walkach, ja mówię do was cały czas, poruszam jakieś tematy, które totalnie nie są związane z tym i nie przywiązuję zbytnio uwagi. No i dobra, mamy poziom piąty, gdzie będziemy musieli zawalczyć z naszym bossem, pierwszym bossem kryształu tak naprawdę. Ale my sobie nie damy rady, oczywiście, że sobie damy radę. W końcu jesteśmy wojownikami światła, czy jakoś tak to leciało. Na tym piętrze nie ma całe szczęście żadnych skrzynek, także nie musimy się o to obawiać. Tutaj jedyne co nam zostanie to zawalczenie z, tutaj już wam zdradzę, liczem, który bezcześci kryształ. Zatem zanim cokolwiek, użyjmy Hilary. I teraz jeszcze pojedynczych cure. A wszyscy do pełna. No dobra. A. Zanim cokolwiek, musimy jeszcze pokonać trolla. Zatem, czy jesteście gotowi, czy nie? Pora na walkę. Kto do mnie przemawia?
Ja jestem tym, który napawa się mocą ziemi. Nie, zosta- e, nie zostanę niepokojony przez e, śmiertelników. Jestem Licz. No dobra, panie Licz. Zaraz zobaczymy, jak sobie poradzisz z naszym Edanem i jego Firagą. To, to, to ja, to ja, ja, ja nic nie mówię, ale Edan jest czadem. Ty nie jesteś. Rae, użyj Filary na całym. Edan, kolejna Firaga. Pięknie. Bardzo ładnie. Diaga i Firaga. Dobrze, ładnie, jeszcze wszyscy żyją. No i super. Pokonaliśmy Licza. Edan wbił dwudziesty szósty poziom. I tak oto mamy pierwszy kryształ, którego zwróciliśmy dawny blask. Cudo. I teraz, jak zobaczycie, w lewym dolnym rogu nasz kryształ świeci się. Czy chcemy wyjść? Nie jesteśmy w stanie wejść w interakcję z kryształem, także tak, chcemy wyjść. No i dobra. Udało nam się. Pokonaliśmy Licza. Zwiedziliśmy całą, e, mm, całe Cavern of Earth. No to teraz co? Wracamy zobaczyć, jak tam w mieście. Czy coś się poprawiło? Oj, Edan widzę z grubej rury. Firaga na wszystkich. Bardzo ładnie.
Oj, Melmont nadal wygląda ponuro. Niestety, nic to nie zmieniło w krótszej chwili. Ale myślę, że kiedyś, za jakiś czas, Melmont podniesie się. Ponieważ w końcu udało nam się. Dokonaliśmy tego. Kryształ został przywrócony. Jego dawny blask lśni. Także dajcie mi teraz chwilę. Zrobię malutkie cięcie. Dobrze, jesteśmy po cięciu. Sprawdziłem, ile już nagrywam. Także jesteśmy w stanie w tym odcinku zrobić jeszcze jedną rzecz. Udamy się na południe. Nie chciałem używać diagi. A teraz na wschód. Szukamy portu, w którym będziemy w stanie zadokować nasz statek. Ale coś czuję, że popłynąłem trochę za daleko. Hmm. Gdzie to teraz było? Jest bardzo dobre pytanie. Trochę pobłądzimy, bo nie pamiętam. Chociaż nie. Dobrze myślałem. Tutaj?
I teraz na wschód. Moja orientacja w terenie naprawdę mnie czasami zaskakuje, a bardziej jej brak. <laughs> Nie tutaj. Tylko w ciągu dalszym na wschód. A przynajmniej mam taką nadzieję, że znowu nic nie popsułem. Otóż nie. Dobrze myślałem. Udało się nam. Jednak nie jest tak źle z moją orientacją w terenie. Teraz musimy tylko dostać się tutaj do miasteczka. Ajajaj. Dość mocne obrażenia już tutaj zbieramy niestety. Albo mi się wydawało. A jednak nie. Wchodzimy do miasteczka. Crescent Lake. Idziemy się teraz wyleczyć. Tutaj już mamy dwieście gil. Hmm. Zdzierstwo. I oczywiście, co robimy w każdym nowo napotkanym mieście? Idziemy kupić magię. <laughs> Thundaga.
Quake i Def. Edan, stajesz się bestią. Jeszcze większą. Protera się przyda. Zanim kupimy Invisira, to pójdę zobaczyć, czy możemy kupić jakieś lepsze bronie, bo... Hmm. Mithril Sword, Mithril Axe. Kupimy Mithril Sword. I się w niego wyposażymy. E, to by było na tyle. E, nic tu lepszego nie ma. Możemy sprzedać to, możemy sprzedać to, możemy sprzedać to. To też możemy sprzedać. To możemy sprzedać, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać i to. Pójdziemy jeszcze zobaczyć, jak to wygląda z armorami. Czy będzie coś, co interesowałoby nas w jakimkolwiek stopniu. To mamy. Rękawiczki kupimy i możemy kupić pierwszą tarczę dla Morgana. Zatem wyekwipujmy moją. Tobie założymy mitrilowe rękawiczki. I sprzedamy to, co nam pozostało. No dobra. To ile nam zostało golda? dwadzieścia pięć tysięcy. No to pozwolimy sobie jeszcze na kupno jednego spela. Czyli w tym wypadku Invisira. No i super. Myślę, że będę w tym momencie kończył ten odcinek. W następnym odcinku zajmiemy się już dalszą częścią historii. Ja jestem For, wy oglądaliście kolejny odcinek z Final Fantasy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby dać tą subskrypcję, dać te lajki, bo to naprawdę napędza mnie do działania. Komentujcie, dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku i ogólnie o serii. Mi się bardzo miło nagrywa, bardzo się cieszę, że wróciłem do tego. Daje mi to bardzo dużo frajdy. Także ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się i cześć.